Z nami Paweł Nawrocki, trener K P Piła i strzelec bramki wyrównującej. Paweł, czy zaskoczyło cię to, że Drawa zagrała tak mocno cofnięta z nami?
No to, to, był, to był plan na mecz Drawy Krzyż. Oni znali wynik pierwszego meczu, też nie chcieli się tutaj odkryć. Cofnęli się. No, my pracowaliśmy, żeby, żeby wykorzystać to, to sytuację, nam to grało, bo lubimy grać techniczną piłkę szeroko, także, także troszeczkę nie jestem tym zaskoczony.
Wyda- wydawało się z trybun, że dominujemy w tym meczu, że jesteśmy lepsi taktycznie, że jesteśmy lepsi technicznie, piłkarsko, że też chyba mamy lepszą organizację gry. Czy wy z boiska też tak to czuliście?
Tak, no tak to chyba wyglądało. Trzeba, trzeba przyznać, że z całym szacunkiem dla zespołu Drawy Krzyż, bo już podkreślałem w poprzednim wywiadzie, że oni robią e, fajną robotę, bo są regularni, ale tak jak mówię, no pierwszy mecz siedem do jednego, dzisiaj cztery do jednego i tak w zasadzie to Drawa może stworzyła sobie dwie sytuacje, trzy do zdobycia bramki. My mieliśmy tych sytuacji więcej, na pewno więcej posiadaliśmy piłkę, yy, chcieliśmy grać, utrzymywać się, także, także no ja jestem bardzo zadowolony z tego, jak, jak potoczyły się losy tego spotkania.
Z trybun też to wyglądało, że okej, że wygraliśmy, wygraliśmy cztery jeden, ale że to zwycięstwo też tak całkiem łatwo nie przyszło, że na to zwycięstwo trzeba było bardzo mocno zapracować, trzeba było ten mecz po prostu wybiegać. Że naprawdę z wątroby też trochę trzeba było dać, żeby, żeby ten mecz wygrać. Czy zdążymy się w czwartek następny mecz z Kuźnicą Czarnkowską, który pewnie prosty też nie będzie? Czy zdążymy się zregenerować?
No tak, no <laughs> było bardzo ciężko, dlatego w pięćdziesiątej minucie już musiałem opuścić boisko. Także no w każdym meczu trzeba dawa-, dawać maksa, chłopacy coraz, coraz większe obciążenia przyjmują treningowe, także, także wytrzymaliśmy, ale to co, to, co powiedziałeś, Maciej, yy, trzeba było naprawdę troszeczkę pobiegać tutaj, yy, warunki na, na tym boisku, na tym ogromnym, szerokim tak zwanym lotnisku, yy, do tego zmuszają i, i tyle.
E, Plan na resztę rundy?
No plan jest taki, taki, taki sam jak do tej pory, cieszyć się grą, ba-, bawić, yy, bawić się w piłkę nożną, wygrać mecze yy, z, z Błękitnymi, Kuźnicą Czarnkowską i, i, i tyle. No, liczymy na, na pierwsze miejsce, ale tak jak mówię, no cel jest, cel jest dla mnie jasny, mamy awansować i tego się będziemy trzymali.
Okej, dziękuję i gratuluję.
Dziękuję.
Trener Drawy Krzyż Wielkopolski. Panie trenerze, wydaje się, że założenie na ten mecz było takie, że będziecie grali głęboko i będziecie próbowali stwarzać sobie sytuację kontratakami. Wynikało to z tego, że wam tak naprawdę wystarczał remis, żeby pozostać liderem, czy to była lekcja z tego, co się wydarzyło w Pile w poprzednim meczu?
Myślę, że nie. No w każdym meczu się wychodzi po to, żeby wygrywać, tak? No ale zdawaliśmy sobie sprawę z tego, w jakim, w jakim w tym momencie zespół z Piły jest w tak zwanym gazie. Dlatego zmieniliśmy troszeczkę ustawienie, wyszliśmy czwórką. No i, no i mówię, no niestety, niestety to nie wypaliło, ponieważ mówię, w pierwszej połowie strasznie zbyt głęboko weszliśmy i dawaliśmy przeciwnikowi tego miejsce, żeby stwarzali sobie sytuację.
No właśnie, bo wydaje się, że do pewnego momentu ten plan działał. Eee, byliście głęboko cofnięci, wychodziliście ze szybkimi kontrami i prowadziliście jeden zero. Co się stało, że przestało działać?
No tak, działał do pewnego momentu, no ale no niestety jeden błąd w obronie zaważył na tym, że do przerwy schodziliśmy po jeden jeden. Natomiast sytuacji, które Piła stworzyła w pierwszej części spotkania, mogliśmy przegrywać trzy cztery jeden.
Czego zabrakło Drawie, żeby wygrać ten mecz?
O, różnych rzeczy, naprawdę dużo, dużo, dużo nam zabrakło. Uważam, mamy nad czym pracować i głowa do góry. Czekają nas następne mecze. Naszym celem, mówię, to jest awans. Zostało pięć kolejek. Mam nadzieję, że to utrzymamy.
Czyli e, rozumiem, że plan na resztę rundy pięć zwycięstw i czekacie, czy Piła się potknie, czy nie.
Nie, spokojnie. My chcemy przede wszystkim to dowieść do końca, tą naszą przewagę i, i się cieszyć, mówię, koniec czerwca z awansu po dziesięciu latach do klasy okręgowej.
Dziękuję bardzo, trenerze, i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.